Znajdujemy się w okolicach przepięknych jezior suwalskich. Szelment Mały, Szelment Wielki. A nieruchomości, które za chwilę Wam pokażę, znajdują się w powiecie suwalskim, w gminie Szypliszki, a w miejscowości Przejma Mała. Zresztą sami obejrzyjcie.
Działka o powierzchni 6004 m2, o nieregularnym kształcie, o wymiarach 66 metrów na 90 metrów na 124 metry na 59 metrów na 64 metry. Z możliwym dostępem do linii brzegowej jeziora Szelment Wielki znajduje się we wsi Przejma Mała, położonej w województwie podlaskim, powiecie suwalskim i gminie Szypliszki. Nieruchomość posiada złożony wniosek w sprawie otrzymania warunków zabudowy na budowę domu jednorodzinnego całorocznego. Na terenie działki znajduje się wzniesienie, z którego roztacza się przepiękny widok na pagórkowate ukształtowanie terenu, jak również na jeziora Szelment Wielki i Szelment Mały, a linia brzegowa zagospodarowana jest poprzez łagodny zjazd i zejście oraz własny pomost. Do Suwałk dojedziemy w 20 minut, a do granicy z Litwą mamy zaledwie 15 minut drogi samochodem. Natomiast do Wosir Szelment, nowoczesnego kompleksu sportowo-rekreacyjnego, dojedziemy w 9 minut. Nieruchomość ze względu na swoje położenie doskonale nadaje się dla osób kochających spokój, ciszę i przyrodę. Miłośnicy wędkarstwa będą mogli do woli realizować swoje hobby, a miłośnicy zbierania runa leśnego będą mieli pod dostatkiem terenów leśnych. Miłośnicy narciarstwa również będą mogli uprawiać sport narciarski przez cały rok. Idealna inwestycja dla rodzin z dziećmi, dla osób chcących spędzać czas na łonie natury z pięknymi widokami. Czytał Dawid Al-Sadi.
Poczuj tą wolność, poczuj tą ciszę i spokój i rozkoszuj się tymi niesamowitymi widokami, tak jak ja. Zapraszam, abyś osobiście przyjechał i sprawdził, czy ta nieruchomość jest właśnie dla Ciebie. Jeśli tak, to świetnie. Zadzwoń, Michał Dąbrowski, REMAX City.